Cześć Wam, dzień dobry. W poniedziałek dzieciaczki poszły do przedszkola. Ja tutaj się troszeczkę poogarniałam z dokumentami do biura. Przesyłałam dopiero dzisiaj faktury, ale to z racji tego, że gdzieś tam jesteśmy osobami, które również prowadzą gospodarstwo, to nas troszeczkę ratuje, że termin mamy nieco dłuższy, ale tak czy siak dokumenty same się nie powgrywają, nie posprawdzają, czy wszystkie akurat faktury poszły do księgowego tak jak to powinno być, tak więc poszły. To taką najgłówniejszą część, najbardziej mozolną już mam za sobą. Teraz jeszcze troszeczkę takich różnych sprawdzeń, czy wszystkie przelewy poszły, te co powinny być zrobione. Nie jesteśmy ludźmi nieomylnymi, czasami też nam się zdarza po prostu pewnych rzeczy nie dopilnować. I jeszcze odnośnie tego, co się dzieje w kraju, bo to jest bardzo ważne. Oczywiście, że śledzimy, mimo tego, że mieszkamy tutaj na Podlasiu, no to nie ukrywam, że gdzieś tam też śledziłam losy, to co się dzieje w weekend. Wiem, że słowa wsparcia są potrzebne, ale też wiem, że te słowa wsparcia niewiele dadzą w sytuacji osób, które tę tragedię przeżywają i tak naprawdę wszyscy możemy się pomądrzyć w momencie, kiedy nas coś nie dotyczy, a jeśli coś nas dotknie, to te sprawy w ogóle wyglądają inaczej. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, co czują ci mieszkańcy, gdzieś są te tereny pozalewane, gdzie ludzie tracą swój dobytek i gdy właśnie na przykład jest odcięte miejsce od pracy, a ZUS-y i podatki i to wszystko właśnie samo się nie poopłaca, tak więc naprawdę szczerze współczuję i mam nadzieję, że będziemy mogli pomóc w momencie odpowiednim, wtedy, kiedy będzie to możliwe.